Proszę zobaczyć, tu za moment będzie cały deptak dzieci. Dzieci wszystkich zielonogórskich przedszkoli szukają zająca. Dzisiaj nawet mamy gości z, z Wesołego Przedszkola w Różankach, w Gorzowie. No, będzie tu około dziewięciuset dzieci na deptaku. Szukają zajączka. Będą dekorować pięknie deptak, proszę zobaczyć. Mają, będą mieli dekoracje, będą dekorować deptak. No i będą w każdym kwiatonie przy ich numerkach są oznakowane duże jajka z numerami przedszkoli, są jajeczka, są gniazdka, sianka. No i po prostu dzieci znajdą, wezmą sobie te jajeczka, następnie będą szukać głównego zająca.
Wystarczy spojrzeć na te dzieci, jak są uśmiechnięte, jak są szczęśliwe i mamy prostą odpowiedź. Oczywiście, że uwielbiają tego typu zabawy, które są naszą tradycją, tego szukania wielkoczwartkowego zajączka, tej odrobiny radości, czy to będzie słodycz, ale tak naprawdę chodzi o to, żeby być razem gromadnie i żeby mieć tą frajdę z poszukiwań. My zostaliśmy przez panią radną Eleonorę Szymkowiak zaproszeni do Zielonej Góry, w związku z tym przyjęliśmy to zaproszenie i przedszkole z Różanek, dzieci z tego przedszkola podgorzowskiego przyjechały w gościnę do Zielonej Góry. Ostatnio byłam tu na Orszaku też właśnie w Zielonej Górze. Myślę, że to fajne, że wymieniamy się obecnościami w takich ważnych momentach. Zapraszamy również do Gorzowa.
Natalko, co zrobiliście?
Kurczaczki i takie jajka.
A co dzisiaj tutaj będziecie robić na tym deptaku?
Szukać króliczka wielkanocnego.
A ktoś go już widział?
Nie. Nie.
Jeszcze go nie widzieliście?
Moja mama widziała.
A myślicie, że króliczek wielkanocny już przyjechał do Zielonej Góry?
Tak. Tak.
Tak?
Tak. Tak.
Był u was w przedszkolu?
Był. Tak. Tak.
I co przyniósł?
Przyniósł nam czekoladki.
Powiedzcie, jak się tutaj dzisiaj bawiliście w poszukiwaniu zajączka?
Fajnie!